Dziś o tym, jak w zeszłym roku straciłem $120 i dlaczego za tydzień nie przebiegnę maratonu.
Jakie błędy popełniliśmy w planowaniu naszych budżetów, po to, żebyście mogli uczyć się na naszych błędach i ich nie popełniać. Dzisiaj o budżecie i o planowaniu. Zapraszamy na kawę z ekspertem.
Zapraszamy. Rozmawiamy często o finansach osobistych, a generalnie zajmujemy się złotem. Często mówimy o złocie i tak dalej.
Prawda?
No to po co tak dużo gadamy o tych finansach osobistych? Dlaczego to robimy?
No właśnie ja też mam coś takiego, że zawsze mam taką potrzebę, żeby się wytłumaczyć, czemu znowu o budżecie, bo złoto jest jednym ze sposobów na oszczędzanie, więc jak nie zapanujemy dobrze nad budżetem finansowym naszym osobistym, to nie znajdziemy też dobrego albo właściwego miejsca na oszczędzanie w złocie w nim. Więc stąd te tematy takie trochę bardziej finansowe u nas. No i dzisiaj porozmawiamy o planowaniu budżetu. Trochę popatrzymy tak bardzo ogólnie na planowanie budżetu w ujęciu rocznym, ale przewrotnie na błędy, które można zrobić, planując swój roczny budżet. To w ogóle już brzmi przerażająco.
I to będzie ważny odcinek, ponieważ będziemy mówić o błędach, które sami popełniliśmy, więc w tym sensie, albo może nie wszystkie naraz, ale generalnie są to przykłady z życia.
Dokładnie tak, że za darmo można się dzisiaj pouczyć na naszych błędach. Zapraszamy. Błąd numer 1. Nie, taka powszechna rzecz, całkiem poważnie mówiąc, no bo żeby coś dobrze zaplanować, i czy to dotyczy finansów, czy półmaratonu, to musi mieć ten cel najpierw, do którego dążymy, tudzież biegniemy. I to musi być cel taki, prawda, realistyczny, czyli jak jesteśmy przy bieganiu, to można sobie zaplanować półmaraton za pół roku, to brzmi sensownie, ale na przykład nie maraton za tydzień, jeśli nigdy nie biegałem.
To prawda, to prawda. I tak samo jest z finansami, z budżetem domowym, gdy chcemy coś zaplanować, albo chcemy w ogóle ten budżet stworzyć, to musimy wiedzieć tak naprawdę, co robimy i co chcemy osiągnąć poprzez stworzenie takiego budżetu, czyli założyć sobie takie cele, które chcemy osiągnąć.
Właśnie.
One muszą być konkretne, to właśnie musi być półmaraton, tak mówiąc, niech to będzie półmaraton finansowy, jakkolwiek byśmy go nie nazwali. Niech to będzie jakiś taki cel, który potrafimy nazwać. Niech on będzie przede wszystkim osiągalny. Maraton za tydzień?
Nie.
No nie. A półmaraton za pół roku? Może się uda, nie? I to może wystarczy do tego, żeby to był w miarę dobry cel, bo muszą być mierzalne, no i skalowalne. Mówimy tutaj o budżecie rocznym, w związku z tym mamy już to ograniczenie z góry na rok, ale musimy pamiętać o tym, żeby rzeczywiście te cele sobie w miarę konkretnie wyznaczać i do nich właśnie dążyć i w ten sposób budować i od tego zaczynać planowanie całego budżetu.
Jasne, będę oszczędzać, to nie jest cel. Nie. Odłożę 20 tysięcy do mojej poduszki finansowej, to jest cel. Pewnie go można jeszcze trochę usmartowić, oczywiście potem schodzimy piętro niżej, bo tak jak przy tym bieganiu, tak jak i przy tym oszczędzaniu, przy tych 20 tysiącach, jak sobie powiem, że robię półmaraton za pół roku, co to znaczy? Muszę sobie zaplanować, prawda, jakiś cykl treningowy i tak samo w finansach, co to znaczy, że sobie odłożę 20 tysięcy do mojej poduszki finansowej, to znaczy rozkładamy sobie to na 12, no i w każdym miesiącu to już jest mniejsza kwota i zaczynamy szukać, skąd tą mniejszą kwotę można wziąć. Więc to jest taka pierwsza zasada, sprawdza się w życiu, w bieganiu i w finansach. Sprawa podstawowa, ale jeśli o niej zapomnimy i nasz cel będzie brzmiał będę oszczędzać, może nie jesteśmy z góry skazani na porażkę, ale właśnie zabraknie nam motywacji, zabraknie nam perspektywy i zabraknie nam konkretów, więc zaczynamy od podstaw, od wyznaczania celu, ale to samo w sobie będzie jeszcze za mało.
Oczywiście, że tak, bo jakby całe planowanie, jak już mamy wyznaczony cel, no to potem musimy zejść dalej i musimy dbać o to, żeby ten cel zrealizować. A co najlepiej pomaga? Kiedyś się mówiło, że kontrola to najwyższa forma zaufania, w związku z tym tutaj musimy również taką kontrolę wprowadzić, czyli musimy na bieżąco monitorować sobie te wydatki, patrzeć, jak nam to, co sobie zaplanowaliśmy, czyli te wydatki, które musimy ponosić, które czasem nam się zdarzy ponieść, mimo że wcześniej ich nie planowaliśmy, ale musimy to wszystko planować i potem tak naprawdę z tym budżetem pracować w taki sposób za każdym razem, jak sobie monitorujemy te wydatki, no to musimy też pamiętać o tym, że ten budżet trzeba, to jest modne słowo w takim dialogu biznesowym, musimy sobie go kalibrować po prostu. To znaczy za każdym razem, gdy coś nam się no nie idzie zgodnie z planem, no to musimy po prostu przekalibrować trochę ten biznes, ten nasz cały budżet po to, żeby znowu być, że tak powiem, na ścieżce i dalej go sobie realizować i osiągać te cele, które założyliśmy sobie wcześniej.
Czyli zostając już w tym języku, żeby nasz budżet był skalibrowany, to on musi zawierać też taką część awaryjną. I mówiliśmy wcześniej, że takim fajnym celem, albo w ogóle takim celem, od którego warto zacząć, jest to budowanie poduszki finansowej, to trzeba sobie rozłożyć.
Mhm.
Mamy też bardzo często taki cel, żeby sobie zbudować pewien fundusz awaryjny, który jest trochę czymś innym niż poduszka. I to jest błąd, który często popełniamy, że nie planujemy sobie tego funduszu awaryjnego, nie odkładamy go sobie, nie budujemy tego funduszu awaryjnego. No a jeszcze przy tym planowaniu, jak już byliśmy, ponieważ planujemy jakieś wydatki w skali miesiąca, w skali tygodnia, w skali miesiąca pewnie najczęściej, to warto tam zawsze zostawić pewien bufor. To tak jak przy planowaniu czasu, tak jak przy planowaniu w obszarach jakichś tam właśnie biznesowych i innych, nie powinniśmy planować 100%, zawsze warto zostawić jakiś margines. I tak samo z wydatkami, jak zaplanujemy wszystko, co mamy do dyspozycji, wszystko sobie rozdysponujemy i na wydatki, i też jakby z góry sobie rozdysponujemy na przykład na lokaty, na konto oszczędnościowe, czyli zapłacimy najpierw sobie, co jest w ogóle fajnym nawykiem, ale jeżeli rozdysponujemy wszystko i nie zostawimy sobie w skali miesiąca bufora, No to może być tak, że będziemy musieli sięgnąć po coś innego, tak? Albo właśnie po ten fundusz, który trochę czeka na bardziej awaryjną sytuację, czy po prostu po tą poduszkę, więc warto w skali każdego miesiąca zostawiać sobie, jakby wiem, że to na początku się wydaje skomplikowane, bo tych kosztów jest dużo i wydaje się, że budżet już jest tak jakby napięty do granic możliwości, ale warto zawsze zachować taką część nierozdysponowaną jeszcze na nic, bo w skali miesiąca zazwyczaj dzieje się coś, co powoduje, że musimy wydać tą kwotę i to nie muszą być ogromne kwoty, tak? Bo to nam może się przydarzyć taka rzecz, że trzeba coś oddać do naprawy, trzeba kupić buty, albo są jakieś wydatki często, prawda, szkolne, o których wcześniej nie widzieliśmy, że trzeba będzie tam kupić masę rzeczy na plastykę. No jakby zdarza się to, nie? Że nagle po prostu się okazuje, że w ogóle może
No. Brakuje kleju i to nie takiego zwykłego kleju.
no, że i kleju, i brokatu, i bibuły, i są, okej, tego nie było, tak? Jakby tego nie było w planach, więc zawsze warto sobie ten taki buforek jeszcze zachować.
Mhm. Oczywiście, że tak. Tylko że właśnie trzeba wiedzieć o tym, że ten buforek jest po to, żeby właśnie takie sytuacje móc nad nimi zapanować, a nie tworzenie buforu jest jakby celem samym w sobie. Tak? Samego tworzenia buforu po to, żeby go potem nie ruszać i zastanawiać się, co tutaj w takim wypadku robić. To nie ja takie błędy popełniałem, to znaczy tworzyłem sobie fundusze awaryjne, no i potem byłem zadowolony, że mi się udało i bałem się ich ruszać, bo były takie ładne.
Mhm. O.
I wtedy to nie tędy droga. On jest po to, żeby z niego korzystać, a po prostu jeśli nam zostanie, jeśli go nie musimy naruszać, to potem można go przesunąć sobie właśnie na inne cele, które pozwolą nam zrealizować właśnie nasze te wcześniejsze postawione gdzieś tam usmartowione, jak mówiliśmy wcześniej, cele, czyli takie konkretne, mierzalne rzeczy. Mhm.
Tak, czyli warto mieć fundusz po to, żeby skorzystać z funduszu i mieć bufor po to, żeby buforował. Czyli jakby to wszystkie te elementy są po coś i musimy z nich właściwie korzystać. Co się nam jeszcze często zdarza w skali roku, to założenie, że pewne koszty, które mamy na stałym poziomie, one będą na tym stałym poziomie i to jest taki błąd, który się może wydarzyć częściej w dłuższej perspektywie niż w krótszej, tak? Jeśli mamy stałe opłaty, nie musimy mówić, co się w ostatnich latach, bo teraz mamy trochę lepszą sytuację, ale to, co się działo na przykład z ratami kredytów, prawda? Zakładaliśmy sobie ratę kredytu mieszkaniowego, bo powiedzmy sobie szczerze, kredyty mieszkaniowe są dość powszechną formą finansowania nieruchomości tej, w której po prostu mieszkamy. Zakładaliśmy jakąś stałość tej kwoty, a one nas bardzo potrafiły zaskoczyć. No tu oczywiście pewnie w zależności też od tego, jaki wzięliśmy ten kredyt, w którym momencie to było mniejsze lub większe zaskoczenie, ale tak samo rachunki za pewne stałe media zakładaliśmy, mogliśmy sobie popełnić taki błąd, że w ciągu roku Mamy tyle na gaz, tyle na prąd, tyle na ten kredyt i tak dalej, a w ciągu roku działy się rzeczy. W zeszłym roku i 2 lata temu były takie sytuacje, że faktycznie okazywało się, że ten poziom opłat jest na zupełnie innym poziomie. Ja zawsze korzystam ze zleceń stałych i mam te kwoty zawsze ustalone na takim, ja to w ogóle jestem zapominalska, więc na takim jakby z dodatkiem pewnym, prawda? Bo jakby tam się delikatnie różni między miesiącami zużycie, to koniec końców zazwyczaj jest jakaś tam nadpłata, ale jeżeli jest jakaś taka dynamiczna sytuacja w opłatach stałych albo po prostu w stawkach, to nagle się okazuje, że moja stałe zlecenie z buforem to jest
Może być za mało.
za mało, i pojawia się niedopłata. Więc to zakładanie niezmienności kosztów stałych w długiej perspektywie może nas zawieść, chociaż oczywiście nie wywróżymy tego, co się zmieni.
Nie wywróżymy, no i też trzeba pamiętać o tym, że niektóre rzeczy takich stałych kosztów, jak ogrzewanie i tak dalej, niektórzy sobie zakładają, że będą płacić raz w roku, tak? I potem nagle w sytuacji takich dużych zmienności, jak mieliśmy, może już teraz mam nadzieję, że już nie, ale przez ostatnie lata, gdy takie rzeczy się pojawiały, no to potrafiły takie właśnie wyrównania na koniec roku mocno zaskoczyć, gdy się okazywało, że w sytuacji na przykład, gdy przecież mnóstwo ludzi teraz zmienia sposób ogrzewania domów czy mieszkań nawet, i nagle się okazało, że tutaj to, co wcześniej przez wiele lat służyło jako historyczne dane do tego, żeby sobie wyliczyć, to potem się okazywało, że już teraz są nieadekwatne i nagle trzeba z tego funduszu awaryjnego albo z jakiegokolwiek innego, jeśli takiego nie mieliśmy, jednak trochę tych pieniędzy po prostu znaleźć, żeby wyjść na zero.
Mhm. Mhm.
No i to może i potrafi zaskoczyć, więc tutaj trzeba uważać i niektóre opłaty lepiej po pierwsze monitorować, po drugie rozkładać sobie może na więcej części w ciągu roku niż tylko na taką jedną wyrównawczą albo zakładać duży bufor po prostu.
Tak, bo to też może tak być, że mamy rachunek na jakąś tam kwotę, prawda? I to jest kwota wynikająca, jak powiedziałeś, z historycznego zużycia, więc mówimy sobie fajnie, płacę tam 100, 150, 200, płacę sobie taki rachunek, ale on jest nieadekwatny do mojego aktualnego zużycia danego medium, nie sprawdzam, ile zużywam, płacę tyle, ile tam mam w tej prognozie, ale to jest prognoza, moje zużycie jest większe, więc wiem, że płacę za mało, <laughs> ale cieszę się, że jestem jakoś tam na bieżąco i na koniec roku przychodzi to wyrównanie i jestem tym zaskoczony. No i można powiedzieć, że okej, no przecież po prostu monitoruj zużycie i wiesz, ile płacisz, albo możesz nadpłacać, albo możesz to sobie odkładać w jakiś sposób, ale zobaczcie, że no jednak to naprawdę wiele, wiele osób, szczególnie przy tym poprzednim rocznym wyrównaniu właśnie bardzo zaskoczyło, tak, że wydawało się komuś, że płaci zgodnie z prognozą, którą otrzymał, może się nie interesował tymi kosztami i tak dalej, a potem się okazało, że realny rachunek jest dużo wyższy i jest ta niedopłata, więc teraz pewnie jesteśmy już na to bardziej wyczuleni, ale właśnie nie traćmy czujności. To są duże kwoty, ale w ciągu roku potrafią nas też nie wiem czy zaboleć, ale wymknąć nam się spod kontroli małe kwoty, na przykład subskrypcje i nie mówię o streamingach, o których już kiedyś rozmawialiśmy, że streamingi też to jest pozycja w budżecie do przejrzenia, czy my aby na pewno ze wszystkiego korzystamy. Ale druga rzecz to są różne warianty premium aplikacji czy subskrypcje dostępu do programów, które może nam pomagają albo w biznesie, albo w życiu osobistym, bo to jest dużo jakichś aplikacji, prawda, które nam pomagają planować, albo które monitorują naszą aktywność, albo dietę, aplikacje, które nam pomagają też w takich obszarach dotyczących na przykład sfery takiej kreatywnej, czyli gdzieś, gdzie możemy pobrać czy jakieś obrazki premium, czy tak, no takie rzeczy, z których też czasami korzystamy.
Czy dietę.
I wykupujemy tą subskrypcję raz, wydaje nam się, że ona w skali roku nie jest droga, na przykład to jest 50, 70, 100 zł, a potem z niej nie korzystamy, tak? I jak się okazuje na koniec roku, ja w tym roku byłam już mądrzejsza, to znaczy na koniec 2023, ale w poprzednim też rzeczywiście się okazało, że przedłużyły mi się po pewne automatycznie podpięte płatności za subskrypcje, które nie były w skali roku drogie, ale których już po prostu nie potrzebowałam.
Tak, no ja nie byłem taki mądry, w tym sensie, że ja wpadłem w którymś momencie, chciałem przetestować jakąś tam funkcjonalność opartą na sztucznej inteligencji, która robi ładne obrazki. Chciałem, wykupiłem sobie abonament miesięczny, pobawiłem się parę dni, a potem zapomniałem o tym. No i tak co miesiąc nagle się okazało, że $12 płaciłem za coś, z czego w ogóle nie korzystałem. I to są rzeczy, które zdarzają się często i one może nie są w skali miesiąca, nas nie bolą, ale jak już popatrzymy na skalę roczną, gdybyśmy tak właśnie zapomnieli, jak ja przez parę miesięcy, no to z tego robi się już całkiem niezła suma, która rzeczywiście mogłaby być zdecydowanie lepiej spożytkowana. Dlatego takie koszty, które są małe, wydają się w skali miesiąca, w skali roku wcale takie małe już nie są. No i o tym też trzeba pamiętać, żeby sobie stale właśnie monitorować i patrzeć, z którego źródła czy z jakiego narzędzia korzystamy, żeby właśnie takie subskrypcje stale opłacać, żeby mieć nad tym też kontrolę i taką świadomość tego, że takie koszty ponosimy, bo tutaj często nam brakuje, po prostu zapominamy i nie mamy świadomości, że za coś płacimy, z czego w ogóle nie korzystamy na co dzień. No, po prostu.
Z jednej strony fajne są te płatności takie szybkie, albo możemy sobie podpiąć kartę, albo możemy sobie płacić tam Apple Pay czy Google Pay. Fajne są te płatności. W tej chwili to jest wygodne. Bardzo szybko można sobie wykupić jakiś dostęp czy usługę, ale właśnie warto albo o niej pamiętać, albo jakby z góry sobie gdzieś tam założyć przypomnienie, że jeśli chcemy ją przetestować, to żebyśmy po tym okresie na przykład testowym pamiętali, żeby tą płatność zablokować. Też w którymś banku jest taka, nie powiem teraz w którym, jest taka funkcjonalność, że można z poziomu banku odpiąć te płatności, gdzie podpięta jest karta. Oczywiście o ile podpinamy kartę, bo tych metod jest dużo.
Tak, jest dużo.
Więc z jednej strony są fajne możliwości wygodnego, szybkiego i bezpiecznych płatności w internecie, tylko tych opcji jest dużo i jeśli na przykład nie mamy takiej dyscypliny, że zawsze korzystamy z tej samej metody, żeby potem móc ją w jednym miejscu monitorować, bo też nie zawsze, prawda, dostawca tej usługi daje taką możliwość, żeby wszędzie wybrać to samo, ale jeśli mamy na przykład jakiś sposób, to starajmy się też w ogóle wybierać ten sam, żeby potem móc w jednym miejscu zobaczyć, za co płacę i ewentualnie zrezygnować z tego, co zwyczajnie jest mi niepotrzebne. A jak korzystamy ze wszystkich tych form, no to możemy, no jakby właśnie przy drobnych kwotach, no $12 to już naprawdę jest trochę w skali roku. Z takich drobiazgów rzeczywiście możemy trochę, nawet wcale nie trochę, nazbierać całkiem, całkiem niezłą kwotę. Myślę, że w ogóle to jest też ciekawy temat o tych metodach płatności i o tym, w jaki sposób je monitorować, bo one są różne. A co, nie wiem, czy może to nie jest tematem tej rozmowy, ale na co też trzeba być wyczulonym, bo sama metoda płatności jest bezpieczna, ale to już jak my z tego korzystamy, czyli komu my na przykład podajemy te dane, no to to już jest nasza odpowiedzialność, a pojawia się też wiele takich prób skierowania naszych pieniędzy nie tam, gdzie byśmy chcieli. Nie chcę powiedzieć, że płatności w internecie są jakieś niebezpieczne, bo same w sobie są bezpieczne, tylko to my jako osoba, która płaci, musimy zwracać uwagę na to, co komu podajemy, prawda? Na przykład super popularne i bardzo wygodne, szybkie kody BLIK służą do tego, żebyśmy my nimi płacili, a nie gdzieś na przykład komuś podawali, prawda? Wiem, że banki prowadzą takie kampanie informacyjne, ale to się ciągle zdarza.
A to jest swoją drogą bardzo ciekawy temat. Ja sobie zapiszę, bo to myślę, że możemy o tym pogadać sobie przy jakiejś kolejnej kawie z ekspertem, żeby troszkę w to wejść i sobie zrobić na ten temat krótką pogawędkę.
Na co uważać przy których tych płatnościach, w jaki sposób one mogą być wykorzystane przeciwko nam.
Tak. I czego?
Myślę, że fajnie z nich korzystać, ale po prostu trzeba z nich korzystać w sposób świadomy. Dobra, odeszliśmy trochę od naszego dzisiejszego tematu. I to już chyba wszystko, jeśli idzie o takie duże i mniejsze błędy, które możemy i popełniamy często przy planowaniu rocznego budżetu.
Tak, no to są właściwie 5 punktów, które można podzielić na 3 braki, to znaczy brak wyznaczenia celu, brak założenia, brak monitorowania wydatków i brak stworzenia funduszu awaryjnego i dwie zapominajki. Dwie zapominajki, czyli o tym zapominamy o opłatach, które są rzadko, a są duże i zapominamy o tym, że ponosimy często wydatki, które są małe, ale w skali roku wcale takie małe już nie są.
Dziękujemy za dziś i zapraszamy za tydzień. Pogadamy o złotej biżuterii.
Tak, zapraszamy bardzo serdecznie.